Dwie rzeczy na manifestację pieniądza. Po pierwsze, kupujesz tylko rzeczy, na myśl których zakupienia czujesz lekkość. Nie czujesz żadnego ciężaru, ponieważ jeżeli ty kupujesz, bo chcesz, bo z chcieństwa i bo przecież jestem bogata, ale afirmujesz, że jestem bogata, ale czuję ciężkość, to tak naprawdę tracisz i marnujesz te swoje pieniądze. Druga rzecz, zaufaj wszechświatowi. Jeżeli ty czujesz cokolwiek ty czujesz, że będziesz miała lub czujesz po prostu siebie w rezonansie z czymś, to to już jest twoje. To jest twoje, tylko ty czasami nie manifestujesz świadomie i czasami odsuwasz to od siebie, dlatego po prostu materia musi, że tak powiem, kliknąć z twoją energią, energetyką. To, kiedy twoje pragnienie przyjdzie to do ciebie, jest zależne od twojego wnętrza, od tego, czy ty jesteś gotowa je przyjąć. Często nieświadomie odsuwamy od siebie manifestację. Jeżeli chcesz się nauczyć manifestować obfitość i bogactwo w duchu twojej żeńskiej energii, to odezwij się proszę na mój Instagram adrianna.płoskoń.